Wielu lat trwała dyskusja o pomniku, który miał stanąć w środku Berlina, poświęconym Polakom zamordowanym przez Niemców. I po kilkunastu latach gadania stanął tam kamień, kamień hańby. Polska minister kultury w obłoconych buciorach, w pomiętym, w, w pomiętym, w pomiętym stroju poszła, złożyła tam kwiaty. To też jest symbol hańby. Ta osoba powinna podać się natychmiast do dymisji za to, że tam w ogóle była, za brak krytyki, tego, że stawiają jakiś kamień za być może kilka tysięcy złotych Polak, sześciu milionom Polakom, których wymordowali, i Polakom ogólnie za dewastację, zniszczenie ich ojczyzny, zniszczenie życiorysów milionów Polaków, cały, całego narodu. Ale patrzcie tutaj teraz. No to, co, to, co widzicie, to jest obecny stan. To jest to, co się dzieje teraz w Berlinie, czyli oni nawet nie potrafią posprzątać starych, wyschniętych kwiatów, które tam zostały złożone. To jest szacunek do narodu polskiego ze strony Niemców, bo jeśli ktoś sam się nie szanuje, a dzisiejszy rząd się sam nie szanuje, no rząd, na którego czele stoi niemiecki agent, niemiecki sługus, gość realizujący całkowicie niemieckie interesy, no to jak Niemcy mają, e, mają kogoś takiego szanować? E, Minister Sprawiedliwości, nasz obecny prokurator generalny, który w Niemczech mówił, że e, Polacy są, że Niemcy są dla nas jak ta, ta, taki pan, który oswoił zwierzęta. Jak ktoś takim, dla mnie, to jest moje zdanie, ktoś tak plugawy po, tak, po tego typu słowach może pełnić funkcję ministra sprawiedliwości, porównując Polaków do oswojonych zwierząt. Zostawiam Was z tym zdjęciem tych kwiatów pod kamieniem, który Niemcy nam postawili. I jeszcze raz, tak jak w mojej interpelacji, najkrótszej interpelacji, jaką wysłałem, apeluję, jeśli pani minister kultury ma honor, resztki honoru, godność, resztki godności, to do dymisji, ale już.